Tak, 12 sierpnia. Jedziemy. O kurczę, w bagażniku się przewróciło. Jedziemy na kolejną naszą wycieczkę. Dzisiaj spontanicznie do Zatorlandu. Wyjeżdżamy z Sędziszowa. Wbijamy na autostradę Kraków, Skawina i Zatorland.
Ale tu ładne domki.
Przed nami prawie 2 godziny jazdy, może troszeczkę szybciej.
Tata, patrz, jakie ładne domki są.
Jedziemy na dwa samochody i zobaczymy.
I don't know. Są ładne to
Pogoda troszeczkę, że tak powiem, zachmurzone, duszno, ale może lepiej to niż miałoby padać.
są ładne to domki. Są ładne domki.
Więc jedziemy.
Są jeszcze ładne domki.
No i dotarliśmy do Zatorlandu. Parking duży, płatny 12 zł. Bez pobrania biletu, nie wiem, jaka będzie zapłata. A już sobie widać, że park mniej więcej tak zaczyna wyglądać. Parking, tak jak powiedziałem, duży. Pójdziemy sobie do kas, kupimy bilety. Praktycznie spakowani. Rzeczy pozabierane, Antek. Czekamy jeszcze na szwagra z familią, gdzie są, bo nie wiem, czy tak zabłądzili jak my się na rynku źle pojechałem, czy gdzieś są, a ich nie widzimy. Więc idziemy. Trochę późno już jest, ale to nic. Lecimy, kupujemy bilety, idziemy. Zatorland przed nami. No i mamy, już jesteśmy, bilety już zakupione. Jest zniżka na kartę dużej rodziny, z której żeśmy skorzystali.
Wystarczy, że w jednym z opaskomatów zeskanujecie kod QR i odbierzecie opaski.
Ulgowy kosztuje 70, normalny 80. Parking, tak jak mówiłem, 12 zł.
W opaskomatach możecie też kupić bilety i zapłacić kartą.
Jest mały mini park rozrywki, park owadów, dinozaurów, domek do góry nogami, także
Opaskomaty znajdziecie tuż przy ogrodzeniu domu szalonego naukowca. W kasach możecie zrealizować bon turystyczny.
czekamy na szwagra i będziemy szli.
Wystarczy, że uzupełnicie formularz, który możecie odebrać w okienku kasowym.
Nie jest źle, fajnie, zobaczymy ciepło, słoneczko jest nawet, także idziemy, troszeczkę ponagrywamy, troszeczkę pewnie może coś poopowiadamy i startujemy.
Załóżcie opaski i ruszajcie na przygodę.
Pooglądać. Dostaliśmy mapki, gdzie można zebrać jakieś pieczątki, dostaje się tam nagrodę, jakąś książeczkę, jak się wszystkie pieczątki zbierze, także idziemy, działamy i zwiedzamy. Dobra, lecimy. No i pierwsza atrakcja, domek do góry nogami. O. No. Zobaczymy, może później sobie wejdę, jak dzieci wyjdą. W pierwszej kolejności nie wchodzą dzieciaki. Idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć nietoperza dużego wiszącego, pająki. O, ładny park owadów, który aż się owady ruszają sobie skrzydłami. Fajnie, fajnie. Jest. Duży pająk. Nietoperz wiszący. No i dom do góry nogami.
Pozostałe atrakcje mamy o różne rzeczy pływające, niepływające, owady. Przejdziemy się, zobaczymy troszeczkę. No wiadomo, ja zostaję z Antkiem, a reszta się bawi i zwiedza. Owady, ul, domek, plac zabaw, mały mini rollercoaster, koło młyńskie. No, różne owady, ten jeden nie ma skrzydła, czy coś się zepsuł. Nadia tam zobaczy, osa pospolita, cykada. O, a tam rollercoaster. O, a resztę skład brygady idzie, więc idziemy. Dobra, możemy iść w takim razie. Zielone światło, idziemy. O, szlaban się zamknął. O. Plac zabaw dla dzieci całkiem spory, fajny, wysoki. Różnego typu atrakcje w nim, przejścia, rury, wspinaczki, huśtawki. Całkiem fajnie i przyjemnie. Nie poszukujemy, a jest Molly. Jest to fajne, dużo, fajnie zrobione, także chwilkę pewnie dzieci się pobawią i będziemy szli dalej. Pozostali poszli odpoczywać albo bawią się na placu zabaw, a my z Antkiem przejdziemy się, pooglądamy sobie, co tutaj jest, różnego typu. No nie potrafię odczytać dobrze tej nazwy, co tu się znajduje. To na pewno karaluch, z tego co pamiętam. Tutaj jest jakaś skolopendra. Tu jest punkt 10 chyba, gdzie odbiera się te pieczątki, z tego co kojarzę. O, tutaj mini rollercoaster jest.
Wypożyczalnia go-kartów, czy tam go-karty, żeby sobie dzieci mogły pojeździć. Konik wąsacz. I roller coaster, nie ma kolejki, więc pewnie na bieżąco można spokojnie. O, jelonek, konik polny, modliszka. Modliszka strasznie wygląda. Ale jest. No fajnie. Mucha domowa, to co najbardziej każdego wkurza. No i basen z wodą. Pyk, pyk. Roller coaster, zapraszamy, zobaczymy, kto tu może jechać i od jakiej wysokości. Nie? Bo nie wszędzie wszyscy będą mogli wejść. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Czyli na pewno Tymek i tak dalej to mogą. Nadia będzie mogła, ale pod opieką Sylwii. No to tak będzie. Tu jest kolejna atrakcja, że do popływania sobie. No i tam jazda na elektryczny. A tutaj przejście do parku rozrywki, więc zaraz sobie pójdziemy z powrotem do parku rozrywki. Teraz wracamy się po pozostałą część ekipy. Praktycznie dziewczyny i szwagier. I pojeżdżą sobie, a później pójdziemy do części, gdzie jest park rozrywki. Masz pieczątkę, no to super. Poczekamy na dziewczyny, bo oni gdzieś tam poszli na cygarka. I już. Ona może chyba pójść tylko z tobą, wiesz? No to zostawcie plecaki mi i idźcie pojeździcie. Najwyżej przejedziecie dwa razy, jak oni jeszcze, bo oni też będą chcieli. Jak jest Nadia? Powiedz mi. Tak, na pewno, zadowolona? Super. No to śmigajcie. No. Zaraz pójdą. Pieczątkę Tymek już zdobył jedną, więc zobaczymy, co da. To fajnie. Jest. Kolejną atrakcją, na której poszły dzieci, to są łódki, które sobie popływały. Tam jest jeszcze taka mini kolejka, ale to już chyba Antek jest za duży. Tu jest tor formuły. Zaraz zobaczymy, jak Nadia pływa. Nie wiem, co tutaj jest, jakiś łazienka czy... Nie wiem. O, tu jest Nadia z Tymkiem, pływają sobie. O, pyk. Elegancko. Kręcą. Tam roller coaster, tutaj ją mówiłem, formuła, tam koło młyńskie. A tu jest jakiś domek. Nie wiem nawet, co tam jest. Musiałem popatrzeć po mapie. Zobaczymy. O, tutaj pływają. Będziemy szli dalej. Antek już niestety z wózka zrezygnował. Już jest na rękach u taty. No, pływają tu dzieci, no. Nadia, w drugą stronę kręcisz. W drugą stronę, Nadia. Tymek, musisz ją scholować do brzegu chyba, nie? No. Dobra, będziemy szli dalej.